Dlaczego PiS i PO nie są już razem w koalicji? Dla wielu osób w moim wieku czy jeszcze młodszych może być to dość wstrząsające. Ale tak, Platforma i PiS w wyborach samorządowych w 2002 roku startowały razem.
Według naszych informacji politycy PiSu proponowali, by w połowie okręgów wystawić tylko kandydatów ich partii. W pozostałych o mandaty radnych walczyliby tylko ludzie Platformy. Ostatecznie zwyciężył wariant, że we wszystkich województwach będą wspólne listy wyborcze.
I wtedy to nie było nic dziwnego, bo obie partie były do siebie dość mocno podobne. Ich działacze w większości wywodzili się albo z Akcji Wyborczej Solidarność, albo z Unii Wolności. Dodatkowo obie partie były raczej konserwatywne. Różniła ich tylko gospodarka. Platforma była bardziej liberalna, a PiS bardziej socjalny. Po ich sukcesie wyborczym w wyborach parlamentarnych w 2005 roku każdy przewidywał, że stworzą razem koalicję. Finalnie jednak się pokłócili, a PiS zdecydował się na dość kontrowersyjny sojusz z Ligą Polskich Rodzin i z Samoobroną. Od tego czasu polska scena polityczna wygląda dość podobnie. Rządzi albo PiS, albo Platforma. To już historia. Obserwujcie.